Dzisiaj zajmiemy się formularzem kontaktowym na stronie i pokażę Ci, jak dodać go za pomocą jednej z popularnych wtyczek. Dzisiaj skonfigurujemy sobie formularz kontaktowy na stronie za pomocą jednej z popularniejszych wtyczek, mianowicie wp Forms. Jednak zanim to nastąpi, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziesz na bieżąco, nie ominą Cię żadne filmy dotyczące kolejnej porcji wiedzy z WordPress. Ok, przejdźmy teraz do naszej wtyczki. Oczywiście pierwsze, co musisz zrobić, to ją pobrać. W tym celu przechodzimy do wtyczek, klikamy dodaj nową, wpisujemy wp Forms. I to jest ta wtyczka z tym sympatycznym miśkiem. Klikamy zainstaluj i oczywiście włącz. Jak zawsze w lewym menu pojawi nam się dodana uprzednio wtyczka. Przechodzimy do niej i teraz omówimy sobie w pierwszej części opcje, które tutaj mamy. Wtyczka jest dostępna w dwóch wersjach, w wersji standardowej oraz wersji Pro, czyli tej płatnej, która ma troszeczkę więcej opcji, troszeczkę więcej możliwości, jeżeli chodzi o edycję formularzy. Tutaj w tej chwili tak naprawdę interesują nas dwie opcje. Captcha, czyli zabezpieczenie antyspamowe. Jeżeli masz już wygenerowane site key z Google, to możesz skonfigurować sobie reCAPTCHA. Tutaj nie będziemy tego robić. Postaram się to zrobić w innym moim filmie. Jeżeli już go nagram, to u góry zobaczysz link do niego. Natomiast my przejdziemy sobie tutaj dalej do validation, czyli wszystkich informacji, które jakby wyrzuca z siebie formularz, czyli informacji na temat pól, informacji tego, co użytkownik powinien zrobić, jeżeli jest błąd w adresie e-mail, pole jest wymagane do wypełnienia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tutaj masz w języku angielskim. Oczywiście masz możliwość zmiany tego na język polski, wtedy wszystkie komunikaty, które użytkownik otrzyma, będą w języku polskim. Oczywiście po zmianach tego klasycznie zapisujemy Save Settings. Oprócz tego jest jeszcze kilka tutaj opcji, między innymi integracje, które są fajną rzeczą, jeżeli korzystamy z jakiegoś oprogramowania do newsletterów jak MailChimp czy GetResponse, ale tak jak widzisz tutaj to wszystko jest w opcji tej płatnej. Mamy tylko i wyłącznie darmowo Constant Contact, także nie ma dużego pola wyboru, aczkolwiek myślę, że na tym etapie nie jest Ci to w ogóle totalnie potrzebne. Jeżeli chodzi o takie wstępne ustawienia, no to myślę, że to tyle. Przejdziemy teraz do dodawania naszego pierwszego formularza. W tym celu przejść do Add New. I tutaj jest o tyle fajnie, że WP Forms daje nam kilka szablonów formularzy już na samym wstępie. Mamy m.in. Simple Contact Form, który jest świetną opcją na sam początek. Zawiera ono imię i nazwisko, adres e-mail oraz wiadomość. Także myślę, że na początek, jeżeli po raz pierwszy tworzysz formularz kontaktowy, to to w zupełności Ci wystarczy, a ja pokażę Ci, jak do tego można dodać inne pola i jakie mamy możliwości. Także przejdźmy sobie do utworzenia naszego pierwszego formularza z tego template'u.
Jesteśmy już w formularzu. To, co widzisz tutaj, to jest to, jak ten formularz wygląda. Po lewej stronie mamy opcje, które zaraz sobie po kolei omówimy. Ja pierwsze, co zrobię, to przejdę do Setup. W tym miejscu możemy zmienić nazwę naszego formularza, czyli formularz kontaktowy. I z tego poziomu możesz oczywiście spróbować utworzyć jakiś inny szablon, jeżeli masz ochotę, ale my tego nie będziemy robić. Przejdziemy sobie do pól formularza naszego, który jest już utworzony, czyli do tego okna, które było przed chwilką. I teraz po kolei pokażę Ci, jak edytować te pola, które są oraz jak dodawać ewentualnie nowe. Po pierwsze, jeżeli chcesz edytować jakąś sekcję, bo tutaj jest to podzielone na takie sekcje pól, czyli pierwszą mamy imię i nazwisko, klikamy sobie. Po lewej stronie pojawiają nam się opcje do zmiany, czyli name, zmienimy sobie na imię i nazwisko, imię i nazwisko, format, czyli to, jak to pole ma się prezentować. Czy ma być w dwóch osobnych komórkach, czyli tak jak mamy w tej chwili first, last, czyli imię i nazwisko osobno, lub też na przykład simple, czyli pojedyncza komórka, w której wpisujemy nasze imię i nazwisko już bezpośrednio po sobie. Myślę, że możemy zostawić to w takiej formie. Description, czyli opis tego pola. Dla mnie jest to pole zbędne, bo nie będziemy tutaj wyjaśniać, że w tym polu wpisz na przykład swoje imię i nazwisko, bla, bla, bla. Tego nie robimy. Następnie przejdziemy sobie do Advanced. Tutaj mamy też kilka fajnych opcji, mianowicie wybór wielkości tego pola. Zaprezentuję Ci, jak to wygląda. Jeżeli wybierzesz small, no to ono się nieco skróci. Large z kolei spowoduje jego znaczne wydłużenie. Ja myślę, że ta opcja medium jest w miarę spoko. To, co mamy dalej, czyli placeholder dla pola name. Placeholder to jest to, co będzie widnieć w polu, a zniknie zaraz po tym, jak w nie klikniemy. Na przykład tu wpisz swoje imię i nazwisko. Czy tego używać, to już zależy od Ciebie. Na niektórych stronach stosuję taki zabieg, na niektórych zupełnie pomijam i zostawiam to pole puste. Dalej przechodzimy sobie do sekcji e-mail. Tutaj ta sama sytuacja, label, czyli to, jak dane pole się nazywa. Description, to mamy jeszcze opcję required, czyli pole jest wymagane. W opcjach zaawansowanych mamy oprócz wielkości tego pola również placeholder, jak również możemy sobie stworzyć listę e-maili, które są dopuszczane do formularza lub też odrzucane, czyli jeżeli nie chcemy z pewnych domen otrzymywać maili, to po prostu je tutaj dodajemy. No i ostatnie pole, czyli wiadomość. Tu oczywiście nazwa tego pola i w zaawansowanych opcjach wielkość, limit znaków. Tego bym nie używał, bo ogranicza to, powiedzmy, wypełnianie pola tej wiadomości, także to sobie pozostawiamy tak, jak jest. Jeżeli chodzi o te wszystkie pola, które tutaj mamy, no to by było wszystko. Przejdziemy teraz sobie do dodawania własnych pól. Jak widzisz już na wstępie, część tutaj opcji mamy niedostępną, a to z tytułu tego, że oczywiście jest to dostępne w wersji płatnej. To, co mamy, myślę, że jest w zupełności wystarczające, żeby stworzyć fajny formularz na swojej stronie, taki nazwijmy go podstawowym. I po kolei to, co tutaj mamy, czyli dodanie kolejnej, ewentualnie jakiejś linii tekstu, przykład użyjmy tego jako dodania telefonu. Niech będzie on wymaganym, bo chcielibyśmy, aby nasz użytkownik pozostawił jednak u nas te dane. Paragraph text, czyli po prostu jakiś nagłówek. Drop-down menu, czyli wybór z rozwijanego menu. To jest o tyle fajne, na przykład na stronach firmowych, że możemy dodać sobie takie pole. Edytujemy je. Powód kontaktu. I teraz, na przykład, jeżeli jest to strona firmowa, być może będzie to zapytanie ofertowe. Ofertowe. Niech będzie to strona www, pozycjonowanie. OK. Pozycjonowanie. OK. Zaznaczymy to pole jako wymagane. No i teraz w naszym formularzu użytkownik sobie wybiera powód kontaktu z nami. Jest to o tyle fajne, jeżeli budujemy jakieś troszeczkę rozbudowane formularze, to wykorzystanie drop-down menu jest całkiem spoko. Kolejne pole, jakie mamy, to checkboxy. Możemy tutaj spokojnie powielić tak naprawdę to, co zrobiliśmy tutaj, czyli z tych opcji przenieść je sobie tutaj i będziemy mieli wybór powodu kontaktu tylko i wyłącznie w formie checkboxa, a nie rozwijanej listy, chociaż uważam osobiście, że rozwijana lista jest o wiele bardziej praktyczna. Kolejne pola, czyli e-mail, który już mamy, name, wiadomo, number slider to jest taki suwaczek, który może być na przykład w przypadku, no nie wiem, interesuje mnie 5 stron, które chciałbym zrobić, więc wybieram sobie na suwaczku, że interesuje mnie na przykład określona liczba stron. No i ostatnie captcha. Captcha, tak jak wspomniałem już wcześniej, musi być skonfigurowana. Jeżeli mamy już to zrobione po stronie opcji formularza, to przesuwamy wtedy tylko, dodajemy sobie do naszego formularza i ona wtedy automatycznie jest przypisywana i działa. Ale tak jak już wspomniałem, trzeba to najpierw skonfigurować w usłudze Google i te klucze, które się wygenerują z Google, trzeba dodać tutaj do opcji formularza. Także tym teraz nie będziemy się zajmować. Nagram do tego osobny film. Jeżeli mamy już wszystko gotowe, klikamy Save.
I teraz kwestia osadzenia naszego formularza już na stronie bezpośrednio. Jak to zrobić? Mamy tutaj tak naprawdę kilka możliwości, ponieważ kiedy klikniemy tu, pojawia się Create New Page, czyli utworzenie zupełnie nowej podstrony, lub Select Existing Page. Ta opcja Select Existing Page otwiera nam po prostu okno edycji danej podstrony, która już istnieje. Pokażę Ci, jak to teraz działa. Niech to będzie About Me, żeby nie powielać już jakiegoś kontaktu. Klikam Let's Go i teraz przenosi nas już do edycji danej podstrony. Nie jest to bezpośrednie osadzenie, tylko po prostu edycja tej podstrony. Ok, i teraz chcąc pokazać Ci to na blokach WordPressa, ja tutaj z Elementora przeniosę się do edycji WordPressowej i po prostu w dowolnym miejscu na stronie, przypuszczam, że będzie to na końcu, wybieramy bloki WordPressowe, mamy blok WP Forms. Klikamy w niego i z listy rozwijanej wybieramy nasz formularz kontaktowy. On się tutaj od razu dodaje i teraz wystarczy zrobić tylko jedno, czyli aktualizuj i tyle. Formularz zostaje dodany na Twoją stronę. Na zakończenie jeszcze jedna kwestia, mianowicie jeżeli okaże się, że utworzony przez Ciebie formularz nie wysyła maila, to wtedy tutaj w narożniku za chwilę pojawi się link do filmu, w którym omawiam, co zrobić, jeżeli WordPress nie chce wysyłać maili. Jest to również rozwiązanie za pomocą jednej z wtyczek, aczkolwiek rozwiązuje także inne problemy z wysyłaniem maili. Także zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, jeżeli masz problem z wysyłką. A teraz już dziękuję i oczywiście klasycznie zapraszam do polubienia tego filmu, jak również do subskrybowania mojego kanału. To tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.